Radosław Sikorski na ONZ-cie w Nowym Jorku wali rosyjskiego ambasadora po łbie, aż iskry lecą. Pokazuje, że nie ma zgody na to, żeby Rosja wysyłała przypadkowo swoje samoloty kolejny raz nad strefę powietrzną NATO. W czasie, kiedy Sikorski naprawdę odwala gruby numer, mówiąc, żeby Rosjanie nie płakali, jak ich zestrzelimy, Tusk potwierdza, że kolejne przekroczenie strefy Polski, ewentualnie jednego z krajów NATO, będzie skutkowało rozwaleniem tego statku, który przekroczy tę strefę. W tym czasie nasz wielki wódz Karol Nawrocki wali dokładnie rzecz biorąc snusa w dziąsło. I wszyscy dzisiaj na Twitterze i w Polsce mówią, że to skandal, że on bierze takie rzeczy, że ten snus to nie wiadomo jaki tam narkotyk czy cholera wie co. Brej zapisze, że trzeba zbadać, kim jest facet, który mu te białe proszki donosi. A ja powiem wam jedną rzecz. Dziękujcie Bogu, że Karol Nawrocki ze swoich trzech pasji, czyli bycia kibolem na ustawce, walenia snusa, ewentualnie jak donoszą media, dostarczania dziewczyn do hoteli, zostawił sobie snusa. Bo gdyby dzisiaj Karol Nawrocki odnalazł sobie dawną pasję i zaczął wystawiać dziewczyny w Nowym Jorku w hotelu, czy to... A nie, czekajcie. Cholera, to by było może dobre, bo pamiętam, już od czasów II wojny światowej najlepszymi agentkami były prostytutki. Więc dobra, odwróćmy wszystko. Ja mówię tak, Karol, jeżeli za dawnych lat wystawiałeś dziewczyny w Grand Hotelu, przypomnij sobie, jak je werbowałeś, jak je uczyłeś i zacznij na następnym posiedzeniu ONZ-u wystawiać dziewczyny międzynarodowym dygnitarzom. Dzięki temu Polska będzie miała lepszą siatkę wywiadowczą niż GRU, CIA i Mossad razem wzięci. Więc skoro Karol Nawrocki, jak niektórzy mówią, był sutenerem, to niech te umiejętności w końcu zaczną działać dla polskiej racji stanu. Jesteś za tym? Napisz coś w komentarzu.